Wielki przebój twórców Krainy Lodu i Zwierzogrodu.
Że ukradłeś serce Te Fiti! Masz wleźć do łodzi, przepłynąć przez ocean i odłożyć je na miejsce!
Pora wziąć kurs na nieznane wody. Ahoj przygodo! Vaiana, skarb oceanu Disneya. Jutro o czternastej pięć. Niezwykły duet rusza tropem przestępców.
czternaście zgłoszeń o zaginionych bez wieści. Same drapieżniki.
Czy mój króliczek jest zgorszony? Bo jeśli tak, to to jest odpowiedni czas, żeby kliknąć escape.
Sam się kliknij.
Zwierzogród Disneya. Jutro o szesnastej dwadzieścia pięć. Premiera telewizyjna Disneya i Pixara.
Ty tu mieszkasz?
To apartament mamy.
Jeszcze powinny być dzieci, ale znów gdzieś wyciekły. Bagaj! Ponton!
No! Kręci z wodą?
Między nami żywiołami. Jutro o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Na program zaprasza jego sponsor. Właściciel sklepu internetowego z oponami. oponeo kropka p l.
Sponsorem programu jest producent preparatów SheFood z linii Kuracja z mocznikiem do pielęgnacji i regeneracji skóry stóp i pięt.
Sponsorem programu jest polski producent obuwia, właściciel marki Wojas oraz sklepu internetowego wojas kropka p l.
Kiedy ranne wstają zorze, tobie ziemia, tobie
Tak, tobie ziemia.